Chciałem wspomnieć o koncie do opłat członkowskich, ponieważ tak jak wspomnieliśmy na początku, ta opłata członkowska roczna w kwocie trzydzieści złotych będzie musiała zostać wpłacona na konto stowarzyszenia, więc takie konto jest utworzone. Dane do konta są na stronie stowarzyszenia w zakładce kontakt oraz poniżej strony, na u dołu strony. I to samo konto będzie używane również do wszelkiej pomocy materialnej, do darowizn, do, do interakcji z innymi podmiotami. Mamy po prostu jedno konto, żeby też nie mieszać, żeby, żeby tutaj nie było potem niepotrzebnych kwestii odnośnie tam różnych kont. To mamy jedno konto. I oczywiście telefon kontaktowy. Podam ten numer, to jest siedem trzy pięć trzy siedem pięć dziewięć jeden zero. Ogólny telefon kontaktowy do stowarzyszenia we wszelkich sprawach.
No tak, no te konto właśnie, no to, to, to jest jakby, można powiedzieć, punkt wyjściowy do tego, aby móc zacząć działać, no bo jak wiemy, bez pieniędzy nie da się specjalnie tutaj w tym świecie funkcjonować. No i dlatego zachęcamy Was do wsparcia, nie tylko opłacanie składek członkowskich, ale właśnie o darowizny, bo przede wszystkim, tak jak już wiecie, my pierwszym naszym celem jest wydanie tej wiedzy Ojca Pio trzeci tom, więc przede wszystkim na to będziemy zbierać pieniądze, no a wiadomo, że działalność legalną to stowarzyszenie działa jak, podobnie jak firma, więc są koszty do tego, aby to wszystko utrzymać, opłacić, no to niestety nie da się tutaj bez pieniędzy tego legalnie załatwiać.
Tak. No my mamy nawet większy rygor odnośnie różnych przepisów, jeśli chodzi o stowarzyszenie, niż o firmę, bo, bo w firmie, jeżeli zapłacisz podatek, opłacisz te wszystkie koszta, to w zasadzie e, <laughs> robisz co chcesz z pieniędzmi. U nas to musi być wszystko tak transparentnie zrobione, aby każda złotówka była rozliczona, więc nawet, nawet mamy bardziej. Natomiast co do mm, kwestii, mm, a widzisz, już zapomniałem, co miałem powiedzieć. Wyleciało mi to z głowy.
No nie, no dobra, bo ja jeszcze chcę zaznaczyć, że ten konto też obowiązuje na całym świecie, także jeżeli są sympatycy systemu miłości stowarzyszenia poza granicami, no to jak najbardziej yy, tak samo mogą wpłacać, to zostanie przewalutowane w, Mamy w banku, można powiedzieć jakim chyba, nie?
A nieważne. Tak. Tak, mamy w banku P K O Bank Polski.
Tak. Także fajnie, no to są cudowne wiadomości. Dzia- zaczynamy działać. No i zachęcamy Was właśnie do wsparcia, jakby do, do przede wszystkim do szerzenia tych, rozsze-, spropagowania tych wszystkich filmów, które nagrywamy, bo, no bo w ten sposób docieramy do ludzi tutaj poprzez internet przede wszystkim, tak? Takie są czasy, że...
Tak, przypomniało mi się właśnie, co miałem powiedzieć odnośnie, bo zacząłeś mówić odnośnie właśnie numeru konta i, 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 i składek i, i tej pomocy materialnej.
Aha, no to mów.
No właśnie, chodzi o to, że my tutaj zakładamy tą kwotę członkowską minimalną, natomiast jeżeli ktoś chce nas wspomóc właśnie większą kwotą, to może to zrobić w postaci darowizny, w tytule wpisując darowizna może przekazać dowolną kwotę ponad składkę członkowską. Jeśli mówimy oczywiście o członkach stowarzyszenia obecnych i przyszłych. Natomiast wesprzeć nas może każdy, nawet nie będąc członkiem stowarzyszenia, właśnie w postaci darowizny.
No tak, no tu mówiłeś o tym wszystkim, gdzie, co i jak. Te informacje są dostępne, a my tak samo będziecie widzieli to za chwilę po zakończeniu filmu.
Na planszy końcowej.
Tak, także nie wiem, czy jeszcze mamy coś przedłużać. Chyba na, na, no, na dzień dzisiejszy to wystarczy.
Nie, chyba to powiedzieliśmy, powiedzieliśmy na razie e, takie sprawy najważniejsze. Natomiast e, no, na kolejnym nagraniu będziemy już rozmawiali o, o, o konkretnych projektach, e, które będziemy e, chcieli rozpocząć.
Fajnie, to ja chciałem się pożegnać z Wami. Dziękujemy Wam za uwagę. No i do usłyszenia.
Dziękujemy, do usłyszenia w Systemie Miłości. Pozdrawiamy i zapraszamy.
Cześć.
Pa, pa.
Jeśli podoba Wam się działalność Stowarzyszenia Systemu Miłości i zechcielibyście ją wesprzeć, to zajrzyjcie na naszą stronę. Dziękujemy za każde wsparcie, bo ono pozwala nam istnieć i uczynić wiele dobra.